Cześć, witam Was w videoblogu wspinanie sklep kropka p l. Dziś zajmiemy się przyrządami autoasekuracyjnymi, a dodatkowo pojawi się nasz specjalny gość Marcin. Przyrządy te pełnią zadania hamulca powstrzymującego spadanie. Budowa przyrządu pozwala na swobodne poruszanie się po linie za pracownikiem, a w sytuacji spadania blokuje się automatycznie. Jako że ten element systemu asekuracji stanowi ostatnią deskę ratunku dla pracującego, należy szczególnie zadbać o jego prawidłowe funkcjonowanie w systemie ochrony indywidualnej przed upadkiem z wysokości. Niestety, w naszym kraju zatrważające jest ogólne przyzwolenie zarówno pracodawców, jak i zleceniodawców na rażące łamanie przepisów odnoszących się do prac na wysokości, zarówno w zakresie przyrządów dopuszczonych do prac, jak i techniki pracy. Aby zminimalizować niebezpieczeństwo wypadku pracownika, przyrządy autoasekuracyjne powinny spełniać normy E N dwanaście osiemset czterdzieści jeden, E N trzysta pięćdziesiąt trzy dwa i E N trzysta pięćdziesiąt osiem dwa. ASAP firmy Petzl to przyrząd najbardziej zaawansowany technologicznie spośród prezentowanych. Posiada on ząbkowe koło bezwładnościowe blokujące się w sytuacji osiągnięcia niebezpiecznej prędkości przez pracującego, spadanie bądź zsuwanie. Ogromną zaletą przyrządu jest jego doskonała praca na linie, nawet ukośnej, i precyzyjna reakcja przyrządu na sytuacje ekstremalne, przez co nie blokuje się przypadkowo. Niestety, przyrząd ma kilka znaczących wad. Po pierwsze, przyrząd jest duży i ciężki. Po drugie, atestowany tylko na linach kilku firm. Według zastrzeżeń producenta wrażliwy na zakłócenia przez ciała obce, brud i zanieczyszczenia. Przy okazji jest dość drogi w stosunku do konkurencyjnych przyrządów, sprzedawany jest wraz z niezłym karabinkiem OK Triact Lock, a producent zaleca, o ile przyrząd nie jest bezpośrednio wpięty w uprząż, stosowanie absorbera energii ASAP Absorber, który występuje w dwóch długościach dwudziestu i czterdziestu centymetrów. Oczywiście, ze względu na siły działające na pracownika podczas odpadnięcia, polecamy łączenie z systemu lina przyrząd uprząż przez absorber energii. Kolejnym przyrządem jest Locker firmy Singing Rock. Ten przyrząd o wyjątkowej prostocie, lekki, mały i poręczny, posiada dwie funkcje pracy: swobodnego poruszania się po linie oraz jako przyrząd zaciskowy. Dzięki czemu może bez problemów pracować jako regulowany przyrząd do pracy w podparciu. System zaciskowy przyrządu nie posiada ząbków i blokuje linę na zasadzie mimośrodowego nacisku.
Przełączenie trybów pracy jest szalenie proste. Niestety wymaga dodatkowego blokowania karabinka. Wadą przyrządu jest fakt, że w trybie swobodnego poruszania zdarza mu się zablokować i wymaga ręcznego opuszczenia. Skutecznie można wyeliminować ten problem, utrzymując przyrząd poniżej punktu zaczepienia. Jednakże w takim wypadku należy pamiętać o stosowaniu absorbera energii. Największe zastrzeżenia budzi jednak fakt, że dedykowany jest jedynie dla lin o średnicy jedenaście milimetrów. Nasz numer jeden to Back Up firmy Kong. Podobnie jak poprzednik, mały i prosty w budowie, posiada dwie funkcje pracy, która swobodnie reguluje się przez suwak. Mechanizm naciskowy nie posiada ząbków i blokuje linę mimośrodową. Ogromną zaletą jest działanie na linach w zakresie od dziesięciu do dwunastu milimetrów. Intuicyjny we wpięciu i obsłudze. Niestety, podobnie jak locker, w trybie swobodnego poruszania zdarza mu się zablokować i wymaga ręcznego odblokowania. Sprzedawany jest wraz z karabinkiem stalowym Oval D Tempered Twist Lock. Generalnie nie lubię karabinków z tym systemem blokowania, ale ten model jest naprawdę dobry i daje się manipulować nawet w grubej rękawicy. Jest bardzo lekki, kompaktowy, a wygrywa dzięki wszechstronności i niezawodności w działaniu oraz niskiej cenie. A teraz specjalny gość. Jest z nami Marcin, ekspert alpinizmu przemysłowego. Zapraszamy cię tutaj do nas. Witam. <laughs> Tak, Marcin nam powie o sprzęcie, który używa w pracach na wysokości,
Dzień dobry Państwu. Jak widzicie, na sobie mam uprząż pełną. Jest taka uprząż Rock Empire. Jest ona wyposażona w specjalne kilka ląży, które pomagają podczas pracy. Myślę, jedna z najważniejszych to jest ląża z absorberem energii, która, do której podłączony jest nasz przyrząd autoasekuracyjny. W tym przypadku jest to przyrząd marki Kong Back Up.
o którym dzisiaj mówiliśmy.
Możliwe. Połączony jest do, do punktu piersiowego za pomocą maliona w kształcie delty. Oprócz tego drugą naszą lążą jest ląża asekuracyjna, którą wpinamy się do punktu centralnego przyrządu zjazdowego. Przyrząd zjazdowy, ja akurat używam rolki, to jest rolka firmy Petzl Stop, znacie ją na pewno, jest bardzo popularnym przyrządem. Bardzo dobrze funkcjonuje, chociaż ma kilka wad, ale jest przede wszystkim znana, od lat stosowana i dosyć tania w pracach. Co warto mieć jeszcze? Zestaw oczywiście karabinków.
O, bardzo dobry, praktyczny, bardzo dobry praktyczny przyrząd, przyrząd Tibloc, yy, który pozwala nam na podchodzenie po linie. Jest on bardzo malutki, yy, możemy go umieścić yy, praktycznie niezauważalnie przy uprzęży, przydaje się. Bardzo ważną rzeczą jest posiadanie karabinka typu H M S. Yy, karabinek ten bardzo nam się przydaje w sytuacjach awaryjnych, zawsze warto mieć taki jeden z sobą. Pozwala na przykład na awaryjny zjazd na węźle półwyblinka w przypadku uszkodzenia jednej z żył lub ewentualnie jakiegoś wycofu.
Jeśli mogę przerwać, zwróćcie uwagę, praca na wysokości to nie jest żadna partyzantka, żadna tam uprząż sportowa, oczywiście na głowie kask, absorber energii.
No tak.
Jeśli tak będziecie pracować, myślę, że będziecie dużo bezpieczniejsi.
Tak, warto powiedzieć tutaj kilka słów o kasku. Kask oczywiście z dwoma normami podstawowymi, z normą budowlaną oraz z normą alpinistyczną. E, taka, to jest taka kask Vertex firmy Petzl. E, jak widzicie, już swoje przeszedł, ale wielokrotnie już e, dał e, upust swojej mocy, szczególnie przy uderzeniu się, przy wychodzeniu na dach o włas.
Wszystko? Czy jeszcze chciałbyś się czymś pochwalić?
Wiem, że to podstawowe rzeczy zawarliśmy, które powinien mieć każdy alpinista przemysłowy.
Dzięki. Nie no, popatrz. Chłopcy, chłopcy, jest piątek, jestem po całym tygodniu zjebany, jak wy podejrzewam. Dobra, zostało